Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o silnikach Mitsubishi. Lecimy dalej z tymi silnikami, czyli silnik Mitsubishi jeden sześć mivec, sto siedemnaście koni, cztery A dziewięćdziesiąt dwa symbol, oferowany w takich autach jak Mitsubishi Lancer ósmej generacji, Mitsubishi A S X, a także Citroen C cztery Aircross. Moment obrotowy sto pięćdziesiąt cztery niutonometry, czyli już ta moc i moment obrotowy nam rośnie. <clears throat> Można powiedzieć o samym silniku. cztery cylindry, szesnaście zaworów, wtrysk wielopunktowy, rozrząd na łańcuchu. Jest to silnik z tej samej rodziny co poprzednicy jeden trzy, jeden pięć mivec. Olej silnikowy około czterech litrów, wymiana co piętnaście tysięcy lub co roku. Olej pięć W czterdzieści najczęściej. Co do zalet, co do zalet tego silnika, dosyć dobre spalanie, małe, yy, trwałość konstrukcji, bezawaryjność. Co do wad, yy, użytkownicy w większych autach narzekają na elastyczność, dynamikę tego silnika, no i dosyć głośną pracę, powiedzmy, przy większych obrotach. Tutaj yy, silnik nie polecany raczej do instalacji L P G, aczkolwiek dużo tych silników jeździ z instalacją gazową. Tutaj powinniśmy pamiętać o regularnej kontroli luzów zaworowych. Silnik oparty także na oczywiście jednostka szesnastozaworowa, zmienne fazy rozrządu, mivec, dwa wałki rozrządu. To wszystko powoduje, że silnik dosyć dobrze się sprawia przy wyższych obrotach i szczególnie jeżeli chcemy gdzieś tam przyspieszyć bardziej, to powinniśmy raczej redukować bieg, żeby ten silnik nabrał obrotów. Co do spalania, tutaj średnio w okolicach sześciu do siedmiu litrów, w mieście w okolicach ośmiu. Na trasie będzie to mniej. Także tak to wyglądają podstawowe dane techniczne. Z takich usterek jeszcze powinniśmy pamiętać o czasami możliwych wyciekach, tutaj szczególnie z góry silnika, z uszczelki, z kolektora dolotowego, jak i z pokrywy zaworów. Niektórzy użytkownicy zgłaszają takie problemy. Także ogólnie jednostka trwała, polecana, tak jak większość silników z tej rodziny. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Do usłyszenia do następnego odcinka.